Cześć, siema, jestem Wojtek Craft i zareklamuję się serwer. Serwer, bo survival i działki. Gadam z Rambo na Skype'ie. Przywitaj się.
Siema.
Tak, stoję przy regulaminie. Tutaj jak wejdziecie na serwer, będzie regulamin. Po, o już mówię. O, o. Tak. Tu się zespełnicie, no po lewej stronie. Tam mamy informacje na temat y, reklamacji na YouTube i i t p. Tu mamy na portal na działki. Tu mamy na y, World Survival. Nie? I jest tak, to jest Survival i działki. I jeszcze wolno mieć gildię. Tak. Mogą być gildie. Jeszcze jest jeden warp. Tar, tak. Na tartaku zbieramy jedynie i wyłącznie drewno. Tak. Y, jeszcze pokażę wam mój dom.
I mój!
No, no, na razie niedokończony. Mamy coś, ja mam coś takiego. I pokażę jeszcze y, dom od Rambo. Znaczy, my tam mieszkamy razem, mamy dwie działki. Tak, i tam mieszka Rambo. No, to tak. I P serwa będzie podany w opisie filmu. Zapraszam na serwer.